Szturmem, która przebojem wdarła się na salony tego klubu. Przez niewiele ponad pół roku Paweł zaprezentował tutaj już kilka naprawdę świetnych i wartościowych mów, a od stycznia pełni u nas rolę VP do spraw członkowskich. I myślę, że jest idealnym człowiekiem na tym miejscu, ponieważ jest osobą niezwykle otwartą, pozytywną i po prostu lubi ludzi. Więc cieszę się, że tutaj z nami jest. Paweł na co dzień zajmuje się BHP, jest specjalistą do spraw BHP i stąd tutaj moja prośba do Was. Jeżeli macie pod ręką jakiś kask albo jakąś odzież ochronną, to załóżcie ją teraz, bo no nie chcielibyśmy z Pawłem, żebyście spadając z krzeseł podczas tej mowy zrobili sobie krzywdę. No dobrze, żarty na bok. Co to będzie za mowa? Paweł kilka tygodni temu wygłosił nam mowę na temat alkoholu i dostał do niej informację zwrotną. Dzisiaj wygłosi kolejną mowę o podobnej tematyce, jednak to, co będzie musiał zrobić, to zaimplementować tę informację zwrotną. Będzie miał na to od 5 do 7 minut, a to, na czym najbardziej będzie chciał się skupić, to ruch sceniczny, ponieważ poprzednio był nieco chaotyczny, oraz klarowność przekazywanych informacji, głównie takich jak dane albo statystyki. Także cóż, nie przedłużając, zapraszam na scenę Paweł Badysiak w mowie o alkoholu, część druga. Gorące brawa.
Chciałem powiedzieć, że temat mojej mowy i temat dzisiejszego spotkania jest nieintencjonalny. Nie ustaliliśmy tego ze sobą. Gdy miałem parę tygodni temu mowę na temat alkoholu, to była pierwsza część projektu, mówiłem, jak wielkim problemem jest ten alkohol w naszym kraju, jakie niesie za sobą skutki społeczne i ekonomiczne. Mówiłem, że blisko 1/3, około 1/3 populacji naszego kraju, czyli 12 milionów ludzi, jest w zasięgu społecznie negatywnych skutków spożycia alkoholu. Leczenia wymaga od miliona do 1,5 miliona ludzi. Mówiłem też o kosztach. Według raportu opracowanego przez Agencję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w 2020 roku te koszty wyniosły 93 miliardy, natomiast wpływy do budżetu z tytułu akcyzy wyniosły 13,4 miliarda. Dla porównania 33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to, jak pamiętacie, było 178 milionów, a przez 33 lata działalności Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uzbierali razem mniej więcej 2,5 miliarda. Więc macie skalę problemu. Natomiast dzisiaj chciałbym poruszyć trochę inny temat tego tematu, jakim jest alkohol, czyli sposób, w jaki powstają uzależnienia, jak się dzielą, bo to, co musimy wiedzieć, to to, że nie każdy alkoholik to jest, tak mówiąc brzydko, taki menel spod sklepu. Alkohol, te rodzaje uzależnień jest ich kilka. Bardzo często są to ludzie, którym wydaje się, że ogarniają, tak, że nie wiem, nie biją ludzi, nie śpią gdzieś pijani, ogarniają, zarabiają pieniądze, opiekują się dziećmi. Niestety to jest złudne pojęcie takiego ogarniania, bo tak naprawdę alkohol zabiera im życie, zabiera im wolność, zabiera im zdrowie, niszczy ich relacje. No ale przechodząc dalej, no też trzeba pamiętać, że słowo alkoholik to nie jest obelga. Dlatego mówię, tych alkoholików takich właśnie, mówiąc brzydko, meneli jest najmniej. Bardzo często, tak jak mówiłem, są to ludzie wysoko funkcjonujący. Natomiast słowo alkoholik jest po prostu stwierdzeniem stanu chorobowego, tak samo jak cukrzyk czy, nie wiem, zawałowiec. A jakie mamy te rodzaje uzależnień? Jeżeli chodzi o to, to jest kilka klasyfikacji. Najbardziej popularna jest opracowana przez amerykańskiego uczonego Melvina Mortona Jellinka. On wyróżnił 5 typów, nazwał je literami greckiego alfabetu. I tak typ alfa to jest alkoholik, który reguluje alkoholem swoje emocje. On jak jest wesoły, to pije, musi to opić. Jak jest smutny, musi się napić. Coś go zaskoczy, też pije. Można powiedzieć, że alkohol jest u niego lekarstwem na jego rozdrgane emocje i te uzależnienie ma podłoże po prostu emocjonalne. Drugi typ uzależnienia to jest właśnie alkoholik typu beta i to jest właśnie taki stereotyp częstego, dosyć bezrefleksyjny stereotyp, bo tak jak mówiłem, mało, jest najmniej takich uzależnionych ludzi. To są ludzie, którzy są uzależnieni wskutek środowiska, z którego pochodzą. To uzależnienie wynika ze środowiska, z biedy, z patologii, w której oni przebywają. Bardzo często te osoby z tego środowiska nigdy nie wychodzą.
Trzeci rodzaj to jest rodzaj gamma. Trzeci rodzaj uzależnienia, można powiedzieć, że najczęstszy. To są tacy alkoholicy, którzy zaczynają pić imprezowo. Przychodzi weekend, trzeba się zrelaksować, trzeba się zresetować, odpocząć, no to imprezka. Jedna, druga, później te imprezki są coraz częstsze, później oni częściej sami inicjują te imprezy, później przerwy tygodniowe już są za długie, zaczyna się picie w tygodniu, a w końcu zaczyna się picie codziennie. Następny to jest alkoholik typu delta. Alkoholik typu delta to jest bardzo taki zdradliwy rodzaj uzależnienia, dlatego że są to alkoholicy, którzy piją codziennie bardzo małe ilości alkoholu. Codziennie musi być wypita, nie wiem, piwko do filmu, szklaneczka whisky, kieliszeczek koniaczku, lampka wina. Specjalnie to zdrabniam, bo to jest właśnie często tak trywializowane, że co tam przecież to dla zdrowotności, dla zdrowia. Często też panuje takie przekonanie, że takie małe ilości alkoholu są dobre dla zdrowia. To jest mit. Te rzekomo prozdrowotne właściwości małych ilości alkoholu już zostały dawno obalone. Nie ma bezpiecznej ilości, zdrowej ilości alkoholu. Ostatni typ uzależnienia to jest epsilon. Są to ludzie, którzy piją ciągami. Mogą nie pić przez miesiąc, dwa, trzy, w końcu zaczynają pić i wtedy piją przez kilka dni, kilka tygodni. Piją po prostu wtedy bardzo destrukcyjnie, nie zwracają uwagi na nic, niszczą wszystko za sobą, po prostu zawalają sprawy, zawalają swoją pracę, niszczą swoje relacje. Po pewnym czasie jakby przestają pić, wydaje się pozornie, że wszystko wraca do normy, ale niestety po jakimś czasie znowu zaczyna się kolejny ciąg. Niektórzy jeszcze dodają do tej klasyfikacji Jellinka szósty typ, typu zeta. Jest to typ uzależnienia, jest to typ taki, który pije, żeby się rozładować i są to ludzie agresywni. Są agresywni po tym alkoholu, szukają okazji do zaczepki, szukają okazji do bicia się, bicia kogoś, do awantury. Później ten alkohol już czyni takie spustoszenie, że są agresywni nawet jeżeli są trzeźwi. Więc jak widzicie, tych podłoża i rodzaju uzależnień jest dosyć sporo. I co istotne, bardzo ważne jest też, jeżeli ktoś już chciałby się wyswobodzić z takiego uzależnienia, niezwykle istotna jest terapia uzależnień, bo same odstawienie alkoholu może nie wystarczyć. Potrzebna jest terapia, która pozwoli na uporządkowanie spraw, która pozwoli na wyregulowanie tych emocji. Czasami też terapii wymagają osoby bliskie. To są dorosłe dzieci alkoholików, czy też osoby współuzależnione.
I tak podsumowując, jak widzicie, w mojej pierwszej mowie i mojej aktualnej teraz obecnej mowie, tych problemów dotyczących alkoholu jest cała masa. Dlatego jeżeli pijemy, nie namawiam, jeżeli ktoś chce być abstynentem, to jego wybór, jeżeli nie, to jak pijemy, pijmy rozważnie, bądźmy bezpieczni i pamiętajmy o tym, żebyśmy żyli swoim własnym życiem. Dziękuję.